Siema, witajcie. Znajdujemy się w Kielcach, a jak Kielce to nic innego jak salon wędkarski CarpVigo. Na samym wstępie chcieliśmy Wam bardzo serdecznie podziękować za zaufanie. To właśnie dla Was stworzyliśmy regał. Tutaj u góry, jak widzicie, znajduje się ekspozycja z pełną naszą ofertą przynęt oraz wisi już pełna oferta na regale. Uzupełniliśmy wszystkie braki, a było ich naprawdę sporo, także jeszcze raz bardzo dziękujemy. Chcieliśmy Wam jeszcze pokazać kilka nowości, które właśnie znajdują się już tutaj na regale. Zaczniemy od boleniowego woblera sterowego. Jest to Quick o długości 7 cm i 12 gram. Bardzo daleko latają, co właśnie umożliwi nam łowienie boleni, które stoją gdzieś dalej od brzegu. Kolejnym modelem będzie model Max Vibe S o długości 8 cm i 22 gram, stworzony stricte do łowienia szczupaków i sandaczy. Dodam do tego, że wobler opada około 3 sekund na 1 metr, czyli tak troszkę wolniej. Kolejnym modelem jest wobler pstrągowy, czyli Stream o długości 7 cm. Jest to taki klasyk, którym będziemy mogli łowić i zwijając klasycznie oraz twitchując. I ostatnim modelem, który jest nowością na ten sezon, jest Crash Vibe S o długości 6 cm i 12 gram. Wobler stworzony stricte do łowienia okoni, no ale przyłowy sandaczy i szczupaków będą zawsze. Co więcej, znajdziecie tutaj pełen przekrój naszych przynęt, począwszy od najmniejszych kleniowych po woblery pstrągowe, boleniowe tematy, tutaj okoniowe i szczupakowe, a z drugiej strony regału znajdują się stricte grube tematy szczupakowe. Także bardzo serdecznie Wam dziękujemy za zaufanie. Zapraszamy do subskrybowania kanału Maćka CK Fishing. Zostawcie łapeczkę, komentarz. Maćkowi to na pewno pomoże w dalszym rozwoju swojego kanału. A Was zapraszamy do sklepu CarpVigo. Miejsca parkingowego nie zabraknie. Także wbijajcie na zakupy i jeszcze raz dziękujemy.
To ja powiem jeszcze tylko jedno. Dzięki za przyjazd, za piękną ekspozycję, uzupełnienie i mam nadzieję, że niedługo się widzimy, jak będziecie to tutaj dokładać z powrotem. <laughs> Strzała wam wszystkim.
Piąteczka, na razie.